Zobaczmy, co obiecują kandydaci.
Jestem jedynym kandydatem na urząd prezydenta, który ma swój program.
Absolutnie jedynym. Poza Rafałem Trzaskowskim, Sławomirem Mentzenem i Szymonem Hołownią. Ale skoro kandydat obywatelski się tak bardzo chwali, to sprawdźmy te zaprezentowane z dumą dwadzieścia jeden postulatów Karola Nawrockiego. Problemy z realizacją mogą nastąpić już od początku. Mamy tak. Obniżenie V A T u do dwudziestu dwóch procent. Potrzeba ustawy i to w przypadku tematów gospodarczych najlepiej przygotowanej przez rząd, bo on ma dostęp do analiz i ekspertyz. Prezydent takiego zaplecza nie ma, ale nawet gdyby wypracował idealną ustawę, taką, że nie trzeba w niej zmienić ani przecinka, to i tak oczywiście wciąż potrzebuje większości w Sejmie.
Yy, utrata pierwsza.
Jedziemy dalej. Niższe i prostsze podatki. Podobnie.
Mamy sprzątanie? Nie ma?
Proste podatki dla firm.
Nie wiem.
Żona przygotowuje, ja nie wiem.
Nie, no nie, no już mamy utratę.
Ale uwaga, patrzę na punkt czwarty i to może być przełom. Stop podwyżce podatków. Jak prezydent takie ustawy będzie wetował, to rzeczywiście może tę obietnicę dowieść.
Jest ciasta.
Pierwszeństwo dla Polaków w korzystaniu z usług? Ustawa. Stop Zielony Ład? To trzeba by w ogóle mieć wsparcie nie tylko w parlamencie, ale także w Brukseli. Nie dla korekty płci albo adopcji dzieci przez pary jednopłciowe? Okej, to można zawetować.
Brawo! Wstajemy! Brawo!
Reforma edukacji? Reforma sądownictwa? Bez prezydenta i ogólnonarodowego referendum zresztą nie ma szans na wprowadzenie euro, ale poza tym w punktach dotyczących bezpieczeństwa czy rozwoju prezydent musi zdać się na łaskę rządzących. O, to jest jedynie ciekawe. W końcu własne M. Hm. Może chodzi o to, że prezydent Nawrocki da jakieś rady w zakresie bezpłatnego wynajmowania apartamentów?
Skarb Państwa zarabiał dzięki mojej pomysłowości.